To nie za bardzo to mnie się... Tak, te konie skaczą.
Tak?
No nie, to trzeba znać na tych koniach.
To nie są skakanie, tylko bieganie. To jest bieganie, rozumiesz? A skakać możemy my. Rozumiesz? Weź mnie trochę pokręć.
Co?
Nic nie rób, tylko patrz, bo to kręcę teraz film. Nic nie ruszaj. Wijaj tam, viva Ukraina.
Chcesz na konia skoczyć?
Jaki
Na konia.
Gdzie jest ten główny sponsor?
Czeka nas tam.
Dobra, kończ już.
No, mnie możesz też. Mnie zrób, też coś.
Tak. Też. Film będziemy kręcić. Do Hollywoodu dajemy, wiesz.
Co?
Gdzie jest ten? Jest deputowany, idzie.
Шановні глядачі, перед вами проходить переможець призу.